Dobry wieczór. Państwo spod znaku raka. Jakieś słońce, jakaś radość, jakieś takie poczucie kompletności wewnętrznej, kompletności własnej, takie mm, ten przysłowiowy promyk nadziei, że się pojawi, że już jest. Taka, wiedzą Państwo, czuję taki, mm, jak się czuje powietrze, kiedy się zbliża wiosna. Jak już wszyscy wiedzą, że ta wiosna przyjdzie, czuć ją w powietrzu. To są te takie pierwsze muśnięcia wiosny, kiedy um, no tak, kiedy to się wszystko tak odradza i my się czujemy lepiej, lżejsi. Ale ten wiatr, to powietrze, takie delikatne, bardzo łagodne, bardzo ciepłe. Pierwsze takie te dotknięcia wiosny. Rak. Pokazuje się osoba, która nie musi się zajmować inną, um, i to jest powodem właśnie do tej lekkości. Tu jest opieka, opieka, zajmowanie się kimś, um, pomoc, jakieś obowiązki wobec kogoś, które się skończyły i jest to powodem do ulgi, bo rak nie jest lub ktoś nie jest tutaj już zobowiązany do pomocy.
Mhm. Rozumiem. Jest tutaj, jest tutaj jakaś kobieta, która zamęcza swoimi problemami, ale to pokazuje się, że to nie są problemy, e, to nie są problemy realne, one są wymyślone, one są przeinaczone, one są w jakiś sposób em, manipulacją emocjonalną. Mm, I to znaczy, mówimy tu o przeszłości oczywiście, bo teraz już gdzieś czuć, że rak czuje tę lekkość, tę taką wolność, wolność. Chyba najlepiej dopasowane słowo. Ponieważ miał przy sobie zdecydowanie kobietę, która ciągle narzekała, nie podoba mi się to, nie podoba mi się tamto. Pogoda jest do niczego. Bóg, politycy, religia nie dają mi tego, czego potrzebuję. Mój, mój wygląd mi się nie podoba. Moje jakieś um, doświadczenia są wyłącznie powodem do cierpień. Ale jest to wszystko wypowiadane. Wypowiadane. Nawet to nie jest żalenie się, bo to jest problem, to, to jest zamęczanie gadaniem o tym. To jest taka uciążliwość tej osoby, taka namolność, takie e, zatrzymywanie. E, to jest takie e, u raka takie świadome unikanie tej osoby, żeby na nią nie natrafić, ponieważ jak się tylko ją spotka, znowu zacznie się temat, znowu zacznie się gadka, znowu trzeba będzie tego wysłuchiwać, głupio będzie odmówić. Wygląda na to, że rak jest z tego uwolniony, stracił cierpliwość, bardzo możliwe, i już nie, nie, nie będzie, nie będzie wysłuchiwać tych ciągłych żalów, ciągłego narzekania tej osoby.
Narzekanie bardzo często bierze się z poczucia niskiej wartości własnej, bo wtedy nie ma się tej sprawczości i mm, pomysłowości do znalezienia rozwiązań. Tylko polega się na innych i swoje własne problemy przelewa się na innych, zamęczając ich, to jest ważne. Więc właściwie mm, można to też nazwać rolą ofiary, a tak bardzo często w tych czasach powtarzane. E, można też określić tę osobę jako zatruwającą życie. Ale pokazuje się, że to koniec. Rak jest zwolniony już z tego. Pokazuje, że sam się zbuntował i nie ma dostępu, nie ma więcej zatruwania raka. Tu może też chodzić o mm, związki partnerskie, kiedy e, osoba, którą kochamy, przeistoczyła się w pewnym momencie właśnie w taką osobę, że ona tylko narzeka i ciągle wyrzuty, ciągle mm, wypominania, ale że to się skończyło. Ta osoba twierdzi, że nikt nigdy niczego jej nie dała w życiu. I to jest, powiem Państwu, to jest taki moment tutaj w tych energiach, kiedy to jest jeden wielki dramat w niezliczonej ilości aktów. To jest zadręczanie, zamęczanie, to jest wypisywanie e, niezliczonej długości es em esów i niezliczonej ilości es em esów. To są telefony, to jest być może odwiedzanie, to jest, e, to jest takie osaczenie tą osobą i jej własnymi problemami, krótko mówiąc, osobą, która nie bierze odpowiedzialności za swoje życie. To jest oklepane stwierdzenie, ale gdyby się tak zastanowić bliżej nad nim, to bardzo dużo ono mówi. Same te wyrazy, one bardzo dużo dają mocnego przekazu. I to jest ja biedny, ja poszkodowany, a raczej poszkodowana biedna, bo tu jest kobieta. Um, ja y, nie umiem, ja nie potrafię, ja y, nie nadaję się. To jest ciągła, ciągła męczarnia. Ta osoba nie chce przyjąć do wiadomości tego, że mogłaby, gdyby chciała. Bardzo możliwe, że to jest wykorzystywanie swojej niedoli do tego, żeby ten żal wypowiadać, ale tej osobie może i przynosi to ulgę, ale druga cierpi. Tak nie może być. W imię zasady, że każdy jest odpowiedzialny za siebie. Ta osoba nie chce przyjąć tego do wiadomości. Samo wypowiedzenie tych słów, tego żalu, to właściwie, to właściwie ta osoba po to tylko jest. Ona nic ze sobą nie daje korzystnego, być może dawała w przeszłości, ale to się zakończyło. Teraz jest tylko taka myśl, jak się pozbyć tej osoby. Jak się pozbyć. Samo nakręcanie się tej osoby. Ta osoba wie, że ma problemy, wie, co się dzieje, jest świadoma. To nie jest mitoman. K? Mitomanka? Nie, nie. Ta osoba wie, co się dzieje, tylko ona yy, daje się ponieść tym problemom. Ona yy, ma problemy, ale też działa na bazie tych problemów. Rozumieją Państwo, czyli nie pozwala sobie samej na uwolnienie się, na rozwiązanie tych problemów, na pogadanie z kimś, ale pogadanie, nie zadręczenie, pogadanie. Takie uczciwe i zdrowe. Z przyjacielem, przyjaciółką, znajomym z pracy, psychologiem, kimkolwiek. Osoba ta nie daje sobie szansy na pomoc. Tylko, no niestety, wykorzystuje to, że ma problemy i to jest takie mielenie, mielenie tematów. Ciągle, ciągle i ciągle do znudzenia. Wszyscy mają dość już tej osoby, bo ona kojarzy im się tylko z jednym, z tym mieleniem tych problemów.
A można by było zaoszczędzić bardzo dużo czasu i bardzo dużo energii, gdyby osoba ta na bieżąco zaczęła rozwiązywać swoje problemy. I z tą myślą Państwa zostawiam. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.